Człowiek wiecznie zajęty, zwłaszcza gdy ma się na głowie własną kancelarię adwokacką. A propos, sprowadziłem do Katowic pana siostry.
Staraliśmy się klasyczną powieść Dostojewskiego przenieść w dzisiejsze realia i sprawdzaliśmy, co jeszcze jest na ten moment aktualne, jeszcze tutaj w naszym, że tak powiem, kręgu kulturowym. Na pewno jest to spektakl o nierównościach społecznych, o tym, że niektórym się wydaje, że wolno im więcej niż innym. Staramy się sprawdzić, gdzie jest ta granica, co nam wolno, a czego nie. Dla mnie prywatnie moja wolność się zaczyna tam, gdzie się zaczyna wolność drugiego człowieka. Mój bohater do tego wniosku dochodzi, jak wiemy zresztą z lektury, ponieważ to jest lektura szkolna, więc znamy wszyscy, nie będę spoilerował tutaj, jak to się kończy. Po pewnym czasie do niego dochodzi, że no, mimo że ma się za kogoś lepszego, to nie wolno mu więcej.
Dzisiaj akurat była reaktywacja po kilku latach z dużą ekipą taneczną i wokalną, rozbudowana cała zbrodnia na nowo. Także duże przeżycie dla nas. My zawsze staramy się, żeby taniec był zawsze dopełnieniem do historii. I tu mieliśmy dwie grupy tancerzy i staraliśmy się, żeby one były jak najbardziej dopełnione, żeby były osadzone w historii, która jest przedstawiana przez aktorów. I mam nadzieję, że to się udało.
Do centrum wieś, gdzie ze słońcem miesza się deszcz. Derby kraju, derby to dzień, gdzie dzień w tęczy, a tęcza czerń.
Grupę wokalną przygotowuje pani Monika Kuszczyńska. Mamy parunastu wokalistów, każdy ma mikrofon i myślę, że dają radę.
Przede wszystkim no, chcemy przekazać pewną historię. Chcemy też pokazać, że musical niekoniecznie musi być wesoły, głównym wątkiem jakiś jest wątek romantyczny. Nie, że może być też taki musical ciemny, zakorzeniony gdzieś na Załężu w Katowicach.
Zeznał, że 15 minut po znalezieniu ciał wraz z kolegą Mitią zaczęli ganiać się po placu i smarować farbami po twarzach.